Ahoj, witajcie moi drodzy kapitanowie, witam was w kolejnym odcinku z serii Co nowego w testach, a dzisiaj pokazuję wam krążownika dziesiątego poziomu. Jest to krążownik Cerberus, nówka jeszcze nieśmigana, pachnie mi tutaj ładnie lakierem. Jest tam oczywiście mała niespodzianka dla was na wyposażeniu tego okrętu. No i moi drodzy, dwa słówka szybciutko na temat tego okrętu. Jest to projekt okrętu z czterdziestego piątego roku, duży pełnomorski krążownik będący rozwinięciem australijskiego projektu. Z początku lat dwudziestych okręt miał większą wyporność, potężniejszą artylerię, w skład której wchodziło dwanaście dział głównych, dwieście trzy milimetry. Pod względem układu i sylwetki ma wiele wspólnego z brytyjskim krążownikiem typu Conti. Także moi drodzy, tyle informacji na ten temat i więcej informacji dowiecie się już za chwileczkę. Oczywiście zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, z którego dowiecie się, jakie są okręty w testach i robię oczywiście powtórki Waszych przepięknych bitew. Usiądźcie sobie wygodnie, a ja zapraszam Was na przedstawienie tego okrętu. Pamiętajcie, moi drodzy, że wszystkie dane jeszcze mogą ulec zmianie, ponieważ okręt jest w fazie testowej. No i moi drodzy, to jest właśnie okręt, który chciałbym Wam tutaj pokazać. Zobaczcie, to jest okręt bez kamuflażu, bez niczego. Tak jak oczywiście mówiłem, wszystko, co będę w tej chwili Wam tutaj opowiadał, może jeszcze ulec zmianie. Dlaczego? Dlatego, że okręt jeszcze jest w fazie testowej i testujemy ten okręt, abyście mogli sobie coś tutaj później na tym okręcie pograć. Więc słuchajcie, jego wyposażenie jest bardzo fajne. Później się dowiecie dlaczego, ale to jest na końcu taka niespodzianka. Dlaczego? Otóż może przejdźmy do artylerii na tym okręcie. Na tym okręcie mamy artylerię główną. Ta artyleria jest, słuchajcie, usytuowana na dziobie. Mamy tutaj dwie wieże z czterema, z trzema, przepraszam, armatami. No i oczywiście z tyłu mamy to samo na rufie. Dwie wieże z trzema armatami i tutaj kaliber tych armat jest dwieście trzy milimetry. Czas przeładowania jest dziesięć i pół sekundy. No i obrót wież o sto osiemdziesiąt stopni jest, moi drodzy, trzydzieści sekund i rozrzut maksymalny wystrzelonych pocisków to sto sześćdziesiąt jeden metrów i zasięg mamy osiemnaście i pół kilometrów. Sigma, moi drodzy, pocisków jest dwa przecinek zero pięć. I słuchajcie, pociski na tym okręcie mamy A P ki, czyli przeciw-, pociski przeciwpancerne i H E ki. Pociski przeciwpancerne zadają maksymalne uszkodzenia na cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt. Pociski rykoszetują, moi drodzy, pod kątem sześćdziesięciu stopni i prędkość wylotowa tych pocisków jest, moi drodzy, osiemset czterdzieści jeden metrów na sekundę. Pociski Haki dwieście pięćdziesiąt sześć odłamkowo burzące. Moi drodzy, zadaje maksymalne uszkodzenia dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, możliwość podpalenia okrętu jest to osiemnaście procent i zdolność penetracji pancerza trzydzieści cztery milimetry. Prędkość wylotowa jest taka sama jak prędkość wylotowa pocisków przeciwpancernych, osiemset czterdzieści jeden metrów na sekundę. No i mamy, słuchajcie, artylerię tutaj dodatkową. Mamy pociski H E trzydzieści pięć o zasięgu siedem przecinek trzy kilometra i przeładowania, przeładowanie jest trzysekundowe, możliwość uszkodzenia, e, moi drodzy, mm, może nie inaczej, możliwość uszkodzenia, ale maksymalne uszkodzenia mamy tutaj tysiąc pięćset i możliwość podpalenia, e, jest sześcioprocentowa i zdolność penetracji do grubości pancerza, e, siedemnaście milimetrów i prędkość wylotowa jest osiemset jedenaście metrów na sekundę. Jeżeli chodzi tutaj właśnie o artylerię. Mamy również, słuchajcie, artylerię przeciwlotniczą. Na tej artylerii przeciwlotniczej mamy działka dwudziestomilimetrowe. Zobaczcie, to takie oto działka, które tutaj Wam pokazuję, są to tutaj takie działka. Mamy szesnaście stanowisk i jeżeli chodzi o daleki zasięg, moi drodzy, ten duży zasięg to jest pięć i pół kilometra i prawdopodobieństwo trafienia w cel jest dziewięćdziesięcioprocentowe. Obrażenia, moi drodzy, od eksplozji tysiąc czterysta i obrażenia na sekundę mamy tutaj siedemdziesiąt i liczbę eksplozji mamy w salwie aż, aż cztery. I średni zasięg jest, moi drodzy, trzy i pół kilometra, trafienia dziewięćdziesięcioprocentowe, obrażenia jakie zadaje artyleria przeciwlotnicza na średnim zasięgu to jest dwieście osiemdziesiąt, a krótki zasięg jest dwa kilometry. Prawdopodobieństwo trafienia w cel jest osiemdziesiąt pięć procent i obrażenia na krótkim zasięgu w zasięgu artylerii przeciwlotniczej to dwieście siedem. No i słuchajcie, fajna sprawa, bo okręt posiada oczywiście również i torpedy. Wyrzutnie torpedowe znajdują się, proszę tutaj, może ja kliknę na torpedy, tak żebyście mogli sobie zobaczyć. I tu mamy, zobaczcie, torpedy. Wyrzutnie torped jest jedna i z tej strony, po drugiej stronie okrętu, po lewej, po prawej burcie mamy wyrzutnie torped i, moi drodzy, są dwie wyrzutnie torped z czterema torpedami, które mogą być tutaj wystrzelone. No i to są, kaliber tych torped to jest pięćset trzydzieści trzy milimetrów o zasięgu trzynaście i pół kilometrów. Przeładowanie wyrzutni torpedowych jest dziewięćdziesiąt sześć sekund i prędkość torped sześćdziesiąt pięć węzłów. Maksymalne uszkodzenie, jakie torpedy zadają, to szesnaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt siedem i torpedy są już wykrywalne z odległości, moi drodzy, kilometr trzysta metrów.
Także tutaj myślę, że te torpedy będą fajnie się spra-, sprawdzały na tym okręcie. No i oczywiście również mamy bomby głębinowe i tutaj słuchajcie, mamy, e, bomby głębinowe, zasięg jest jedenastokilometrowy i ładunek jest dwa, maksymalne uszkodzenia trzy tysiące dziewięćset i czas, e, przeładowania jest trzydzieści sekund. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o bomby głębinowe, ale jeżeli chodzi tutaj o walkę jeszcze z, e, okrętami podwodnymi, łodziami podwodnymi, to czeka Was za niedługo niespodzianka, którą Wam oczywiście pokażę. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o manewrowość tego okrętu, okręt, y, płynie z prędkością trzydziestu czterech węzłów, y, ma promień skrętu, y, niespełna siedemset dziewięćdziesiąt metrów i czas przestawiania steru jest jedenaście sekund. No i zobaczcie, jeżeli chodzi o kamuflaż. No na razie, tak jak mówię, nie mam tutaj ani kapitana zrobionego. Zobaczcie, nie posiadam żadnego, em, tutaj kamuflażu, więc tak jak jest na goło i wesoło. Słuchajcie, kamuflaż tego okrętu jest dwanaście przecinek trzy kilometra, wykrywalność z różnych poziomów zanurzenia jest osiem przecinek dwa, czyli tu chodzi o podwodniaki. No i zasięg wykrywalności z powietrza jest osiem przecinek dwa. I słuchajcie, teraz, e, więcej szczegółów. E, I teraz tak, wykrywalność po wystrzale z baterii głównej jest osiemnaście i pół kilometra. Wykrywalność w dymie po wystrzale z głównych dział jest siedem przecinek trzy kilometra. Wykrywalność po wystrzeleniu baterii, pocisków z baterii dodatkowej mamy tutaj dwanaście przecinek trzy i wykrywalność okrętu ogarniętego pożarem to jest czternaście kilometrów trzysta metrów, jeżeli chodzi o kamuflaż. I słuchajcie, przejdźmy może do żywotności. Żywotność tego okrętu jest czterdzieści siedem tysięcy trzysta, obrona przeciwtorpedowa, ograniczenie uszkodzeń dziewiętnaście procent. No i teraz najważniejsze, słuchajcie, opancerzenie tego okrętu. Każdy jest ciekaw, jakie jest tutaj opancerzenie tego krążownika, już Wam pokazuję. Oczywiście rozmieszczenie pancerza mamy tutaj od trzynastu do dwustu trzech milimetrów. No i teraz troszeczkę więcej szczegółów będę Wam pokazywał. I mamy tutaj, yy, dziób oraz rufę. I już Wam pokazuję, może to chciałbym tak zrobić, żeby to było fajnie widoczne. Pokażę, o tak. Tutaj mamy poszycie rufowe i dziobowe jest oczywiście to samo, dwadzieścia pięć milimetrów, zobaczcie. I do góry pokład rufowy, pancerz dziobowo-rufowy również dwadzieścia pięć kilo, dwadzieścia pięć. I słuchajcie, tak on tutaj wygląda, czyli dwadzieścia pięć milimetrów. Tu nic się nie zmienia. Teraz zobaczmy, przejdźmy tutaj oczywiście i tutaj mamy ochronę przeciwtorpedową. Ochrona przeciwtorpedowa, poszycie boczne, ochrona przeciwtorpedowa dwadzieścia milimetrów. Przejdźmy troszeczkę wyżej, tu już mamy grubość pancerza ochrony przeciwtorpedowej sto pięćdziesiąt dwa milimetry.
I tu przy poszyciu bocznym y, mamy dwadzieścia milimetrów. Ok. No i teraz wiadomo, y, mamy poszycie nadbudówek trzynaście milimetrów. I teraz mamy jeszcze pokład. Zobaczcie, pokład y, przedziałów technicznych jest trzydzieści milimetrowy, trzydzieści dwa milimetry, trzydzieści milimetrów. I teraz słuchajcie, mamy tutaj pancerz Cytadeli. Cytadela, słuchajcie, znajduje się w tym oto miejscu. Wiadomo, w środeczku pięknie to wygląda. No i teraz zobaczcie, mamy tutaj grubość pancerza trzydzieści osiem milimetrów. No i tutaj mamy jeszcze opancerzenie, moi drodzy, barbety. I słuchajcie, tutaj mamy dwadzieścia pięć milimetrów. Tu się nic oczywiście już nie zmienia. No i teraz słuchajcie, niespodzianka. Za chwileczkę się okaże, co tutaj jest fajnego w tym, w tym krążowniku, ale przejdźmy od razu do kapitana. I słuchajcie, mamy tutaj ustawienia, które preferuje nam Wargaming. Preferują nam tutaj twórcy tej gry zalecaną umiejętność, nasmarowane tryby. Następnie tutaj mamy ostatni bastion, następnie ekspert w wyburzaniu, mamy tutaj przepływ adrenaliny, mamy nadzorcę, mamy ekspert przeżywalności, mamy tutaj, słuchajcie, czas ładowania baterii dodatkowej, czyli stałe efekty stałe, no i mamy, wiadomo, no kamuflaż. Jest tutaj tak preferowane przez twórców gry, a teraz uwaga, słuchajcie, wisienka na torcie, uwaga, wyposażenie. Zobaczcie, to jest właśnie to, zaraz do tego dojdziemy. Na tym okręcie, słuchajcie, jest oczywiście grupa naprawcza i mamy tutaj, e, moi drodzy, grupę naprawczą i powracające P W na sekundę jest plus dwieście trzydzieści sześć. Czas działania sprzętu eksploatacyjnego mamy dwadzieścia osiem sekund, czas przeładowania jest to osiemdziesiąt sekund i liczebność, moi drodzy, takiego sprzętu mamy na wyposażeniu trzy. No i teraz słuchajcie, drżyjcie podwodniaki, bo nadpływa, moi drodzy, krążownik australijski Cerberus i słuchajcie, mamy tutaj detektor okrętów podwodnych. No i słuchajcie, wykrywa okręty podwodne na głębokości maksymalnej i peryskopowej. Wykrywalność okrętów podwodnych już jest osiem kilometrów. Czas działania sprzętu eksploatacyjnego dwadzieścia sekund. Czas przeładowania jest sto dwadzieścia sekund. No i liczebność, moi, mamy, moi drodzy, mamy tu tylko trzy. Ale już myślę, że będą tutaj troszeczkę panikowały okręty podwodne na widok tego to krążownika. No i mamy oczywiście niskoprężną wytwornicę dymu, moi drodzy, i tutaj mamy wytwornicę dymu, która wytwarza zasłonę dymną, zmniejsza ryzyko wykrycia przez przeciwnika. Okręt pozostaje niewykryty przy niskiej prędkości, czyli wiadomo, będziemy mieli tutaj kroczący taki dymeczek przez cały czas działania sprzętu eksploatacyjnego. I czas działania sprzętu eksploatacyjnego jest sto dwie sekundy. Czas rozproszenia zasłony dymnej jest dziesięć sekund. Promień działania jest zero przecinek czterdzieści pięć kilometra. Czas przeładowania, moi drodzy, to jest sto trzydzieści sekund i liczebność mamy również trzy. I oczywiście mamy artylerię. Tutaj myślę, że możemy sobie zmienić, zobaczcie, na hydrosondę. I teraz już jeżeli artyleria, moi drodzy, przeciwlotnicza ma działać, no to niech ona działa dość tutaj prężnie. I słuchajcie, dane już Wam mówię. Stałe uszkodzenia, moi drodzy, to jest plus pięćdziesiąt procent. Uszkodzenie od eksplozji pocisków jest plus trzysta procent. Czas działania sprzętu eksploatacyjnego mamy czterdzieści sekund i czas przeładowania mamy tutaj osiemdziesiąt sekund i liczebność również trzy. I teraz mamy tutaj sondę hydro, hydroakustyczną. Wykrywanie torped trzy i pół kilometra. Wykrywanie okrętów pięć kilometrów. Zasięg wykrywalności okrętu podwodnego w pełnym zanurzeniu dwa kilometry. Czas działania sprzętu eksploatacyjnego jest sto sekund i czas przeładowania sto dwadzieścia sekund. No i tutaj liczebność mamy trzy. Możemy tutaj oczywiście żonglować, co chcemy sobie zamontować. No i oczywiście wiadomo, mamy tutaj grupę naprawczo-ratunkową. No i teraz słuchajcie, co możemy tutaj zamontować na ten okręt. Oczywiście będziemy robili tak, jak Wargaming nam tutaj oczywiście poleca. Od razu, tak jak mówię, kamuflaż dwanaście i trzy. Spróbujemy zbić, o ile się uda. I teraz tak, mamy tutaj modyfikację głównego uzbrojenia zalecane przez Wargaming. Włóżmy to. Następnie mamy, słuchajcie, ochronę maszynowni. Zamontujemy. Proszę bardzo. Następnie, moi drodzy, mamy tutaj modyfikację długiej głównej baterii. Zamontujmy. Następnie, moi drodzy, mamy tutaj modyfikację pierwszego napędu. Modyfik, tak. I klik. Jest. I teraz, słuchajcie, mamy kamuflaż. Kamuflaż, tak jak mówiłem wcześniej, mamy tutaj dwanaście i trzy. Przy zamontowaniu kamuflażu będziemy mieli jedenaście i jeden i ostatnie mamy tutaj czas przeładowania głównej baterii i szybkość obrotów wież minus trzynaście procent. No nie wiem, czy nie dać, chociaż zasięg i tak już jest duży. No spróbujmy wrzucić tutaj to. No i teraz od razu, tak jak mówię, zobaczmy, jak żeśmy tutaj zeszli z kamuflażem. jedenaście i jeden i wejdźmy, wrzućmy tutaj to, co Wargaming nam preferuje. Spróbujmy to tutaj ogarnąć, proszę bardzo, i wrzucamy. I już, słuchajcie, wpadliśmy do dziesięciu kilometrów. Tak to tutaj się, moi drodzy, prezentuje. Żywotność okrętu oczywiście mamy plus pięć procent i w tej chwili żywotność okrętu jest pięćdziesiąt jeden osiemset. Następnie mamy tutaj przy artylerii, moi drodzy, na plusie. Zobaczcie. O, i to by to tak, moi drodzy, e, wyglądało. I oczywiście będę tutaj próbował e, zrobić e, według swojego uznania. Tak to tutaj jest. Oczywiście możemy jeszcze zamontować flagi. No i moi drodzy, myślę, że to tyle informacji mogę Wam udzielić. Następne, następny filmik będzie zrobiony o, to, o tym okręcie. Będziemy mogli pooglądać ten okręt. Troszeczkę dostaniecie również wiadomości na temat tego okrętu. I myślę, że słuchajcie, okręty podwodne będą się trzymały z daleka od tych krążowników. Także moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. No i moi drodzy, do zobaczenia w następnym odcinku Co nowego w testach.